Grasz sobie w jakąś starą grę z pierwszego PlayStation czy innego Nintendo sześćdziesiąt cztery na emulatorze, ale coś nie gra. Nie wygląda to tak jak kiedyś. Pewnie dlatego, że obraz w twojej głowie się zniekształcił i idealizujesz grę o tu, a tutaj nie nadąża za nostalgią. Tylko czy aby na pewno to kwestia idealizowania? Emulując tfu, grę na płaskim ekranie, pozbywamy się wielu efektów, które czyniły gry tym, czym były kiedyś. Telewizory kineskopowe świetnie maskowały niską rozdzielczość, bo piksele były duże, a sam obraz niejako interpretowany i rysowany ciągłym strumieniem od lewej do prawej i z góry na dół. A nie jak na przykład w LEDach czy OLEDach, że mamy taką i taką rozdzielczość, a jak gra ma mniejszą, no to rozciągamy i wszystko jest takie kanciaste i ostre. Dodatkowo linie skanowania, rozmycie krawędzi, lekkie smużenie obrazu, mieszanie się kolorów, czyli tak zwany dithering, który dawał ładne gradienty. Możemy to jednak zreprodukować na tyle, na ile się da, bo istnieje coś takiego jak shadery, które możemy zastosować w emulatorze. Shadery C R T tak konkretnie. No tutaj sobie wlecą przykłady, ale też pokażę Wam je bardziej z bliska o teraz. I nie ma sensu tutaj opowiadać o tym, jaki jest jaki i czym się charakteryzują, no bo zanudzić Cię nie chcę, a lepiej jak sobie przeczytasz jakiś konkretny artykuł i wyniesiesz z niego więcej niż z takiej krótkiej rolki. Przeczytasz sobie, wybierzesz coś dla siebie, no bo tam jeszcze wchodzi jakieś takie skalowanie rozdzielczości, podbijanie jej. Też jak chcesz emulować C R T, no to chyba lepiej, żeby to pozostało małe. Nie wiem, nie znam się. Z emulatorów tfu, korzystałem tylko z RetroArch i DuckStation i wiem, że w tym pierwszym na pewno można te shadery łączyć ze sobą w celu uzyskania różnych efektów. Różne shadery to też różna zasobożerność, więc czasem trzeba mieć mocny sprzęt. Tak więc jeśli już musicie tfu, emulować, no to zachęcam do takich eksperymentów. Może się okaże, że wcale nie tak źle zapamiętaliście te gry z dzieciństwa. A może dacie lajka i zaobserwujecie. Może dodacie komentarz, w którym napiszecie, czy emulujecie i korzystacie z shaderów, czy gracie na starym sprzęcie. Tego nikt nie wie. Pa, pa!